Zwyczaj walk gladiatorów Rzymianie przejęli od Etrusków i Samnitów. Wywodził się on z rytualnych ofiar z ludzi składanych podczas uroczystości pogrzebowych. Walki gladiatorów stały się najpopularniejszą rozrywką w Imperium Rzymskim. W Pompejach również tak było. Amfiteatr w Pompejach to najstarsza tego typu zachowana budowla. Łącznie był w stanie pomieścić dwadzieścia tysięcy widzów. Gladiatorzy najczęściej wywodzą się z jeńców wojennych, głównie Traków, Galów czy Germanów, ale również przestępców czy ludzi wolnych, których zmusiła do tego sytuacja ekonomiczna. Wyróżniamy około piętnastu typów gladiatorów. Każdy z nich różni się swoim uzbrojeniem oraz pancerzem, które ma na sobie. Tuż za mną mamy sieciarza. Jest to typ lekki. Sieciarz walczy przy użyciu sieci, która doczepiona jest do jego prawej ręki. W lewej dłoni trzyma trójząb, do pasa dopięty ma niewielki sztylet, nie posiada ani hełmu, ani tarczy. Jedyną ochroną jest skórzany rękaw na lewej ręce oraz rozbudowany naramiennik. Podnosząc ramię do góry, jest w stanie schować za nim swoją głowę i uchronić ją przed atakiem. Inni gladiatorzy mogli walczyć na koniach, rydwanach, przy użyciu łuku, krótkiego gladiusa, zagiętego sika. Niektórzy mieli pełen pancerz, rozbudowane hełmy, posiadali tarcze w różnym kształcie. Mogła być prostokątna, kwadratowa, okrągła. Walki gladiatorów rzadko kończyły się śmiercią któregoś z nich. Dotyczyło to tak naprawdę około dziesięć procent wszystkich walk. Za to kobiety walczyły tylko i wyłącznie do pierwszej krwi. Jednak na temat kobiet gladiatorów mamy dość niewiele źródeł. Warto wspomnieć o sytuacji z pięćdziesiątego dziewiątego roku naszej ery opisanej przez Tacyta w Rocznikach. W tym dniu, w czasie tych igrzysk, doszło do kłótni pomiędzy miejscową ludnością a kibicami z Nucerii. Na początku doszło do wyzwisk, następnie obrzucano się kamieniami, aż w końcu dobyto broni i doszło do przelewu krwi. Za krwawe zamieszki Pompeje zostały ukarane dziesięcioletnim zakazem organizowania walk gladiatorów.